Witam w kolejnym odcinku z e, System Shock dwa, prawda? Dobra. Kontynuuję. Z... Uhu, tutaj jest lock. Spokojnie, spokojnie, nie chcę otworzyć tych drzwi, ponieważ... Dobra, teraz... To jest kamera i jeszcze dwa działka na dokładkę. Piękne towarzystwo po prostu. Nie! Dlaczego to wy... nie wyszło? Właśnie, tak to miało być. Ok. He. Teraz tak. No otwórzcie się. O, i to było fantastyczne. Okej. I to jest dowód, żeby... Znaczy to jest powód, żeby... Dowód. <laughs> Powód, dowód, powód, powód, dowód. Żeby użyć strzykawki leczącej. Dobra, i teraz... Spokojnie wolę się tutaj najpierw rodzaj... Naprawdę, skąd wy? Ale przynajmniej na tyle dobrze, że trupy po nich znikają. Bo jakby te trupy zostawały. Okej. To było trochę tutaj takie trup, trupowisko. To nie działa, okej. Czyli tylko mogę tak. To do góry i to na... Aha, czyli tędy. Co tu będzie? U. Dziura. Oraz. Uuu, shotgun. Czy ten shotgun jest po pierwsze jest popsuty? Ale czy on ma amunicję jakąś w sobie? Nie ma nic w ogóle. Dobra. Aha, super. I to jest zamknięte. Pewnie nie mogę się tu dostać, co?
I'm not sure what's creeping me out worse. The hybrids with their pipes and shotguns, the berserk turrets, or our supposed allies. I don't trust those U N M bastards. I've got to find Sanger.
U N N.
She knows the access code to Fluidics Control.
Gdzie ja w ogóle jestem?
I'm gonna make my way over to Cargo Bay two to find her.
A, tu jestem. Cztery. Cztery, dobra. To już? Aleś miał do powiedzenia. Prawdziwy referat.
God, get me out of here.
Dobra, nic tu nie ma, jeśli chodzi o kod do tego.
I've recoded the lock to this room. Maybe that will hold them. I'm heading to cargo, to Cargo Bay two. Come find me there.
Uuu. No, i tutaj naprawdę sporo gadżetów w tej grze jest poukrywanych, takich... E, bardzo fajnie. Lubię strasznie odkrywanie takich pierdół. Okidoki. Nie pozostaje nic innego, nic jak się to tam pchać do tego miejsca. <laughs> Mm. Sobie... Jazda. O nie, to jest elektryczne, ja pierdziu. Na laser, pięknie. Spadaj stąd! Skurczybyk, no. Dlaczego musiał akurat w tym momencie mnie zaatakować? Co za... Po pierwsze, jestem znowu zraniony. Dziewięć przeciwpancernych. Jeszcze nie, jeszcze nie. Wolę zaoszczędzać. Zaoszczędzić. Powaga. Te wieżyczki laserowe mnie zabiją. Ech. Zaraz, zaraz. No jak to zrobić, kurde? Dlaczego nie mam granatu? Hm.
No dobra, niech wam będzie. Niech wam będzie. Przeciwpancerne. Jasna cholera. Ha, a ja dwa tylko wystarczyło, nie najgorzej. Ale wydaje mi się, że to ciekawe, tutaj będzie druga wieżyczka. No jasne, że tak. Miałem to genialne przeczucie po prostu. Zastanawiam się, jak dobrze pójdzie w coś takiego. Beznadziejnie. Nie, nie róbcie tego w domu, nie róbcie tego na statku, nigdzie tego nie róbcie. No dobrze, jeszcze dwa naboje przeciwpancerne tego ciecia. Nie! Naprawdę nie? Okej. Ups. Wow. Ej, nie... O kurczę. To było dziwne, po pierwsze. No to było dziwne. Ej! Dobra, wiem, że jest skrót do strzykawki, przynajmniej tyle. Ha, ha, ha. I co? Teraz dostaniesz z ostatniego naboju normalnego? No nie. To było i tak do beznadziejne. Czy nie mogę tego sprawdzić? Okej, bateria. Ja się nie mogę doczekać, kiedy będę miał broń energetyczne. Będzie dobrze. Uwierzcie mi, nie. Nie będzie. O, jasna cholera. To, żeś mnie zaskoczył, kolesiu. Dobra. Uff. Nic w tych pudłach nie ma, normalnie. Dlaczego? <laughs> Gra jest wredna. To powiedz dlaczego. I nawet się nie mogę tu dostać, tak? O, nie mam karty. Access needed. Access needed. Access. I mam przeczucie, że to będą roboty samobój. Aha, nie. Zaraz, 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 zaraz. Spokojnie, spokojnie. Gdzie ja się wpakowałem? Czy to jest zgodnie z moją misją? I tak mam wrażenie, że zaraz te drzwi się otworzą i coś tam wyjdzie. Okej, the code for the engineering control. The code for the... Aha, okej, dobra. Czyli dobrze idę. Żeby znaleźć hasło do tego miejsca, gdzie tam przed, w poprzednim odcinku byłem, do, do góry się tak leciało tym antygrawitacyjnym czymś, to trzeba się udać do um, Cargo Bay, czyli do, jak to powiedzieć po polsku? Nie znam teraz słowa niestety na to, na to słowo. Poważnie. Dlaczego? Zawsze nie znam słowa, kiedy nagrywam. Na pewno jakbym nie nagrywał, to bym wiedział. Ej! Ty.
O, super.
Do you not trust the feelings of the flesh? Our biology yearns to join with yours.
We welcome you to our mass.
But you puzzle us. Why do you serve our mother?
Um, potwór. Eee, nie wiem, czy wy, wy w ogóle coś widzicie teraz, bo może dosyć ciemno.
How can you choose cold metal over the splendor of flesh?
Jeśli nic nie widzicie, to wam to opiszę.
But you fear us,
Pełno
We hear your thoughts, and they rage for your brothers you believe dead.
mięsa. E,
but they are not.
czy coś takiego.
They sing in our symphony of life.
A?
We offer another chance to join us.
Tak.
If you choose to lie down with the machine,
We will rend your heart
Eee, fuj.
and put you separate from the joy of the Mass.
Naprawdę miałbym, że tak powiem, się zgodzić, żeby... Nie wiem, prawdopodobnie co mi mogą oferować, ale widząc to przed swoimi oczami, jakieś wielkie, gigantyczne, em, biologiczne, em, mięsiste, nie wiem po prostu co było, ale, o, o, ale dokładnie to już... Jest to cholera szympans. Dawno cię widziałem. Ej, no jakim cudem mnie walnął? Był tyłem. To się nie robi, halo. Okej, ile mam tych cybermodułów? Mam szesnaście. Już przydałyby mi się jakieś te... Ulepszenia by się przydały. Halo. Gdzie są jakieś te... Miejsce, gdzie mogę ulep... Papierosy. Okej. Jakieś logi do odsłuchania. Lame old me.
They aren't making this easy for us, are they? I miss you.
I miss you.
I know it's stupid, but I do.
Ojej.
I think I'll wallow in self-pity for an hour or so and then write you again.
Przestań.
Figures, I have to travel sixty-seven trillion miles to meet a man. Once you're transferred to the Von Braun, everything will be better.
Zakaz.
I'll be better. I promise. Great. Someone's coming. Counting the seconds.
Okej. Czy ja w tym logu słyszałem dziwne odgłosy pod koniec, czy ja... Czy nie słyszałem? Na razie. Miałem takie wrażenie, aczkolwiek nie jestem pewien, bo się nie wsłuchiwałem tego loga aż tak bardzo. Ale miałem wrażenie, że idzie zombie i myślałem, że to jest naprawdę. Być może to było chyba w logu. Dobra, jestem w części, która się nazywa w ogóle część... Yy, no kurde, Cargo Bay, nie? To jest po prostu miejsce, gdzie się przyjmuje towar. No nie znam teraz jakoś, no, mi, y, z polskiego z odpowiednika, po prostu nie wiem dlaczego. Bo ja tak mam. Chodzi o to, że przelatują statki i wyładowują swoje Towary w tym miejscu, o to chodzi. I mam generalnie znaleźć tutaj hasło do części inżynieryjnej. Okej. Wolę to rozwalić, żeby nic nie przegapić. Nic tu nie ma. To nie działa. I to w ogóle nie... No okej, da się wyjść. Na całe szczęście. Uuu. Ciekawe, czy jak się tam dało? Nie, to jest tylko taka chyba ozdoba. Eee, okej, trzeba uważać. To jest beczka. Znaczy to... W... Oczywista oczywistość, ale jednak... O kurde, ile to... Oj! Chyba zwariowałeś, że chcesz strzelać w tym miejscu. Poza tym obudziłem jakiegoś zombiaka, no. W sam raz, czy tak po prostu zarobiście. Dobra, nie ma co. Wstrzyknę sobie tą durną strzykawkę. Ale bajer, naprawdę ta gra jest fajna. Jeszcze to głupio brzmi, jak teraz to mówię, ale... Jak się zacznie... Mogę to przesuwać, ale nie chcę. Jak się zacznie w to grać, dopiero wtedy się zacznie...
Your flesh betrays you.
Ej, moje mięso... Nie, moje... Co ty mówisz?
You do not hide forever.
Ej, kurde, przestań strzelać. Znaczy... I wieżyczka mnie zabiła, no.
You do not hide forever.
Dobra, wiecie co zrobię? Zrobię reakcję łańcuchową. Tylko otworzę te drzwi. He, he, he. I się napromieniowałem. Ale wyszło. Ciekawe, czy ta wieżyczka z... Nie, ona przeżyła. Ale prawie... Ha! No dobrze poszło. Ponadto... Małpy! Ponadto... Do... Małpa! I to taka wredna, jak nie wiem co. Zaraz, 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 zaraz. Do góry. Ej. To jest chamstwo, bo ja chyba nie trafię z tego miejsca, znając grę. Znając prawy, prawa rządzące grami komputerowymi. A jednak, od dołu. Prosto w krocze, ale... Okej. Co?
Your flesh betrays you.
Okej. Na szczęście nie ma strzelby. Na szczęście ja mam pistolet. Co z tego wynika? Że zjadę na dół. Go załatwię. A jednak ma strzelbę.
Run.
A już miałem nacisnąć. Ty! Nie unikniesz mojego kruczfu.
You do not hide.
Nie unikniesz, mówię.
Flesh.
Przecież mówiłem ci. Wariat. Ale coś tam znowu muszę jeszcze raz tam wlecieć. Kurde blade. Nie da się tylko zmiażdżyć. Pełno... Aha, Lok. Ciekawe, co robił Lok w takim miejscu, to jest dopiero dziwne. Troszkę pijaństwa.
Your flesh betrays you.
Przestań! Ale... Gdzie? E, słyszę go, ale nie wiem gdzie. Aha, cóż to jest? Uuu, ja bym to przegapił na moment. Dobra, bezsensowna walka. No nie mogę zejść. No nie mogę uwalnąć. O, w głowę. Dobra. Wow. Czy jakiś sekret? Powiem szczerze, to miejsce jest cholernie trudne do za... Ja bym to przeoczył, gdyby nie usłyszał tego dziada. Dobra, teraz spokojnie, powoli, w końcu mogę. Ciach, sprawdzić, co tutaj jest w tych pudełeczkach. Pełno jakichś... Okej. Jestem całkiem bogaty, muszę przyznać. Mam dwieście dziewięćdziesiąt osiem... Cóż to jest? Sok, okej. Wódka... No, ten koleś ma nieprawdopodobną wątrobę. Nikt nie ma takiej jak on. Nikt. Nawet żaden chyba Rosjanin. Żaden Polak nie ma takiej wątroby jak ten koleś. Wypiję sobie wódkę. Całą butelkę. I nic. Dobra, tu jest... Bat, znaczy ten... Um, ładowarka, tak w skrócie. Są beczki. Okej, ale tutaj chyba nic nie ma ciekawego za tym. To jest dziwne w sumie, ale dobra. Jak tam czas? O kurczę, sorry, ja po prostu tak się czasami wczuwam, że nawet nie patrzę, jak tam czas. Uff. No ale i tak całkiem nie idzie tak źle, aczkolwiek... No nie, no mam dziesięć apte-, znaczy apteczek, ee, strzykawek powiedzmy. Mam całkiem sporo, trzydzieści trzy naboje, aczkolwiek mamy więcej tego w pewnym momencie, czy mi się wydawało. Co tam, dobra, zrobię sobie przerwę.